Dzień dobry. Dzisiaj będziemy rysować bezstresowo, bez żadnych konkretnych zadań. Będziemy rysować jednorożca. Mamy białą kartkę, mamy ołówek, to jest podstawa do rysowania. Ja już sobie pozwoliłem przygotować miejsce pracy, przygotować kredki i nalać soku, żeby tym razem nie wylewać z góry, zawczasu. Dlatego, że nie będę Wam w każdym wideo pokazywał, jak sprzątam i jak ustawiam jeszcze raz rzeczy, ale to znaczy, to nie znaczy, że nie trzeba tego robić. Trzeba zawsze sprzątać po sobie i zawsze sobie samemu przygotować rzeczy do pracy, tak? Żeby zawsze był porządek. Mamy białą kartkę. Tutaj mamy takiego wzorcowego jednorożca. Ma róg, na pewno. Wygląda trochę jak muminek, z takim dużym pyszczkiem. I ma nogi, które są trochę zasłonięte przez kwiaty. Puh. Nie wiem, czy mi się podoba ten jednorożec. Na pewno mogę narysować róg. Mamy róg. Od tego zaczniemy. Powinna być też głowa, więc narysujemy głowę i narysujemy oczy. Jedno oko i drugie oko. Już się trochę różni, więc chyba zrobię z tego jednorożca morskiego. Będzie miał wąsy nasz jednorożec. I taki jednorożec morski będzie żył pod wodą. Więc narysujemy sobie morskie dno. Narysujemy parę glonów. I mamy glony. Narysujemy jeszcze przepływającą rybę. Ryba ma płetwy, ma pyszczek i ma oko. I za chwilę to pokolorujemy.
I ocean kolorujemy na granatowo, bo to jest przy dnie. Pewnie to nie jest daleko od brzegu, bo jakby było dno daleko od brzegu, to tam jest praktycznie czarno. Ale jak jesteśmy tuż przy brzegu, na dnie, to tam woda wciąż jeszcze będzie granatowa. Pewnie trochę żółtawa od mułu na dnie, ale to jest tylko ilustracja przykładowa. To będzie taki fioletowy jednorożec. Morski fioletowy jednorożec. Mamy glony pokolorowane na ciemny zielony kolor. Mamy czerwoną rozgwiazdę, mamy różowego jednorożca. Zrobimy jeszcze taką miedziano-czerwoną, karminową, burgundową, różne są nazwy kolorów, rybę. Taki wyrazisty różowy wygląda. Opa. I dokończymy kolorowanie oceanu, bo nie można zostawiać białego. I został nam pomarańczowy muł na dnie oceanu. I najważniejsze, na skończonej pracy trzeba ją podpisać. Chcę, żebyście wy narysowali jednorożca, nie morskiego, nie konnego, tylko jakiegoś ciekawego. Może być skrzydlaty, może być owadożerny, może być yy, pustynny. Wysilcie swoją wyobraźnię i zróbcie mi stworzenie, które ma jeden róg, ale poza tym chcę, żeby każde było inne. Do zobaczenia i do usłyszenia.